Dzisiaj pozwolę zacząć koledze.
Witamy bardzo w kolejnym odcinku Let's Play Kapitan Pazur. Z tej strony MCEAZY.
I MaxBialy. Okej, jak widzicie, uciekliśmy z więzienia Laru. Ła- Jesteśmy w mrocznych lasach. Próbujemy zdobyć fragmenty układanki do amuletu dziewięciu istnień. I mamy taki mały problem, bo jak pewno już zauważyliście, zamiast 8 żyć mam 6. Miałem crasha gry. E, miałem crasha gry, który, który... Co ten crash gry zrobił?
Mm, Ten crash spowodował, że Max skakał wyjątkowo nisko i kiedy się przesuwał, Kapitan Pazur nie przesuwał się tak, że przesuwa się z nim od razu cały ekran, lecz y, po jakimś czasie dopiero.
Fail.
Co jest kurwa?
Dobra, wracamy tutaj. Ekran. Muszę wyłączyć pierwszy plan, bo mnie denerwuje. Tak, i miałem... Powiem tak, że po prostu miałem ogromne problemy z zainstalowaniem...
Od nowa.
Zainstalowaniem pazura od nowa. No kurde, to za... Wkurzający list, czy co to jest?
To jest...
A, mam 10 życia! Ej, no nie mogę go zabić. Dobra, kolejny fail z mojej strony.
Będzie ich jeszcze bardzo dużo.
Denerwująca wiewiórka.
To jest y, Lis. Miałeś rację.
Przepraszam, przepraszam.
Nie! Widzisz, a nawet on sobie robi z ciebie, be- z ciebie bekę.
Dobra.
Nic się nie stało, to tylko słowo.
To tylko słowo.
Najpopularniejsze słowo w Polsce.
Ale wiesz, będzie trzeba znowu wykorzystać pips.
Eee, chyba już nie nagrywa, bo nie lami.
Ej, właśnie, chyba nie nagrywa, zobaczmy. E, naj, najwyraźniej robimy małe cięcie. Okej, jesteśmy z wami z powrotem. Jednak nagrywa. Mieli, myśleliśmy, że nie nagrywa, bo lekko zacinało, ale to chyba musi się po prostu komputer rozruszać.
Tak.
Okej, więc y, M- MC y, używamy starodawnej taktyki mówienia dużo i bez sensu.
Tak, używanie star staromodnej taktyki znanej już w średniowieczu, której używali s- polscy królowie, mówić dużo i bez sensu.
No.
Dalej jest praktykowana przez polskich polityków.
Tak.
Oj, będzie ciężko.
Właśnie.
No, no jak tak dalej będzie z, z rządem polskim, to naprawdę będzie ciężko. Nie wiem, czy wybudujemy te stadiony.
Ty to nazywasz stadionami?
Dobra, piaskowni... Dobra, na razie nazwijmy to piaskownicę. Nazywajmy rzeczy po imieniu.
Sandboxy.
Tak, sandboxy. M mój ulubiony rodzaj gier.
E, coś, mi- coś mi nie wychodzi skakanie, zauważyłeś?
Mm, no.
Tak lamie czy coś?
E, może przez to, że ci, że gra lami.
Tak leciutko, ale...
Może.
Wybaczcie to mi, postaram się, żeby nie lamiła dalej i tak dalej, i tak...
I żebyś sam nie lamił.
Itp, itd, i żebym sam nie lamił. Haha!
Hihi.
Kocham w ogóle aktor, który podkładał głos Pazurowi jest naprawdę genialny według mnie.
Podziękuj mu.
Dziękuję! Jak, jeśli mnie oglądasz, dziękuję. <laughs> Jaka jest możliwość, żebym mnie oglądał, jak mam na razie 40 widzów?
Mm, Niku. Powiem, powiem tak, powiem tak, żeby, żeby nie było ci smutno. Nikła.
Oni się w ogóle pytali, skąd ja mam tylu widzów, 40 aż, bo... Że dopiero zaczynam i mam 40 widzów. A ja nie wiem, po prostu nagrywam się ludziom podoba, to znajduję widzów.
Ja na, ja na początku też nie byłem specjalnie fanem twoich nagrywek. Zwyk, zwykła głupia szczeniacka zazdrość. Ale teraz widzę, że... Skoro jesteś już taki miły, żeby, za, żeby docenić mój talent do featuringów.
Skoment... Kapitan Pazur przed chwilą... <laughs> Dobra, nieważne. Okej, mamy punkt zapisu. Teraz jak e, instalowałem Pazura, to udało mi się bardziej spolścić z grę i zamiast e, game has been saved będzie pisało gra została zapisana.
Gra została zapisana. Ale to brzmi mrocznie.
Ale to brzmi polsko.
Ta, jeszcze po, zamiast, jeszcze powinien tam być przecinek w, w postaci słowa pip.
Co?
No. Nieważne. Nieważne, widzowie się...
Ale się trochę za zagapiłem, wiesz, więc wybacz, nie, nie słuchałem cię.
Widzowie się skumają.
Jak będę oglądał ten filmik już na YouTubie, to to zobaczę, co mówiłem.
A właśnie widać jak sobie nabijasz oglądalność.
No, ja czasem muszę zobaczyć, czy jakichś tam failów nie ma, żeby nie usunąć i nie dodać pip.
Jest, jest pełno failów.
No, w pełno jest failów, ale te śmieszne można zostawić.
Tak. Jeżeli są jakieś śmieszne faile.
Tu, jak pamiętam, będzie por... Co ja zrobiłem?
Tak. Yy, nie wskoczyłeś w portal znowu.
Ale ja chciałem wchodzić w portal. A, tam jeden portal.
Ta, jeden portal.
Denerwują mnie te myszy.
To będzie wymagać
O, to, pamiętasz ten moment, kiedyś w niego przechodziłem przy tobie.
Tak.
Jest dość ciężki. Giń. Ta. To mi brzmiało trochę jak dres.
C. C. A teraz dawaj portfel.
Muszę się sku- skupić. Tak, przepraszam was, że nic nie mówię. Wiem, że lubicie jak ludzie mówią.
Yy, jeszcze tamtego z drugiego boku weź.
Dobra, kij z nim. Nawet mnie nie trafi. Jestem dla niego za szybki. To jestem jak człowiek widmo. Niebezpieczny.
Niebezpieczny i drapieżny. Jesz y, rekiny na Morzu Egipskim.
Paruje jak woda.
Pocisz się jak stara świnia.
Ha! Mrożący miecz. Dobra, udało się nam.
Goddamn yeah.
Yeah. Jestem, jestem hardcorem.
Tak.
Nie, Pazur, ten las się nie skończy. No dobra, skończy się po czwartym poziomie. Potem w ogóle będą...
Będzie hardkorowo.
E, właśnie, odcinki będą wrzucane co, co, co tydzień. Dopiero mówię to w trzecim odcinku, ale <laughs> pewno zauważyliście, że wrzuciłem tamte po, tygod... po tygodniu. Leć, leć w przestworze. <laughs> Skąd ja, gdzie ja to słyszałem? Nawet nie pamiętam. Gdzieś to słyszałem, ale nawet nie wiem gdzie.
Mm. Myślę, że to była... Myślę, że znając ciebie była to jakaś kreskówka.
No. Ua. Jej. Gin.
Szczur lądowy.
Ej, co to w ogóle jest łasica?
To jest lis.
To jest lis?
Tak. Chociaż, tak szczerze mówiąc, wygląda trochę na fretkę.
A to są świnie, nie? To są psy.
To są psy. To jest bulldog.
To jest bulldog.
Tak. Tak szczerze mówiąc, to tamten...
Czy bulldogi potrafią latać?
Coś mi się wydaje, że nie. Tak.
Jęknął, więc nie. Ej, to trochę za cicho mamy tutaj.
Trochę.
Musimy coś mówić, bo, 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 my- bo my
Może w, w, back, w backgroundzie puścimy muzykę po prostu.
Nie, bo, bo muzyka jest B.
No tak, ta, muzy ta muzyka, ta muzyka, której ty słuchasz naprawdę jest B.
Nie. O je, drugi save. Ja nie słucham muzyki.
Tak. Bo i tak, tego nie można nazwać muzyką.
E, mamy 25 życia. Jakoś, e, jak ja w ogóle przechodzę ten poziom? Coś mi nie wychodzi.
Zginiesz marnie.
Ciężko idzie mi coś. Ale to przez to, to nagrywanie. W nagrywaniu się ciężej... Uwierzcie mi, w nagrywaniu się ciężej gra niż gra się normalnie.
Zwłaszcza kiedy obok siedzi niedorozwinięty człowiek.
Kolega sam się przyznał.
To jest wyzwanie.
Mówimy o tobie. Bo przecież to ja gram.
Co ty to grasz? Jak ty w zręcznościówki grać nie potrafisz.
E, tam nie potrafię grać w zręcznościówki. Wystarczy, wystarczy...
O Jezus!
Wystarczy speedhack, wallhack.
Przemyśl to.
To uważasz, że teraz grasz z speedhackiem i wallhackiem?
Wow!
Nie wkręcaj mnie tu, nie umiem chodzić po ścianach i nie biegam jakoś wyjątkowo szybko.
Ale, w, ale jak był crash, to y, wyjątkowo szybko biegałeś.
Tak, aż mi, aż ekran ze mną, za mną nie zadążył.
Dokładnie. Coś ci dzisiaj słabo idzie rzeczywiście.
No rzeczywiście, taki dzień jakiś.
Tak.
Jestem, jestem, wiesz, nierozgrzany. Czy ja właśnie wpadłem na kolce, które nic mi nie zabrały?
Mm. Bo się chowały.
No ale były.
No tak. No to co z tego?
Je. Zobacz, nie mogę wskoczyć na zwyczajną platformę.
To, że obok siedzi dres znaczy, że od razu coś ci zrobi? To tylko stereotyp. Swoją drogą sprawdzony.
Ła! Ła! Hardcore!
Dobre.
O, już koniec poziomu, więc możemy się powoli pożegnać. No, żegnaj się.
No, że... No, ty się żegnaj. To twój film.
Więc... Patrz, już widać nawet całą mapę.
Szczur lądowy.
A jak trafił, to był szczur.
To była mysz. Dobra, bądźmy politycznie poprawni. To był myszoskoczek.
Tak. Okej, więc... Y, komentatorami tego filmu byli...
MCEAZY i MaxBialy.
Ej, ja chciałem powiedzieć swój nick.
Nie ma. Eee, copyright.
Super. Mamy kolejny fragment mapy. Bye bye. Subskrybujcie, oglądajcie nas, komentujcie. Koment komentujcie podwójnie, bo to jest dla mnie najważniejsze. Lubię, lubię czytać komentarze.
E, podwójnie? M- Myślisz... Co miałeś na myśli mówiąc podwójnie?
Ktoś dzwoni. Okej, żegnam się z wami, pa!